O!
Bo Rosza lubię. Exit. Czy nie... Zobaczę, czy jeszcze ten przepis na nilfgaardzkie spodnie dostałem. Zobaczę, czy nie są lepsze od tych moich. Aczkolwiek wątpię. Wyśmienite nilfgaardzkie rękawice. Dwa zbroi, tamte też mają dwa, ale te mają 15 na magię, 8 na krwienie, 8 na podpalenie, 15 maksymalny udźwig Geralta, fuck yeah! Dobra, tamte są lepsze. Mają udźwig większy, mi dają.
Rozbijcie szklane kule! Połamcie różdżki, ciśnijcie w kąt.
Ach. Geralt. Trzeba się zająć tymi czarodziejami. Idziemy na obrady.
A więc w naszym gronie nie zabrakło nawet Nilfgaardczyków.
Dobra.
Ekscelencja dobrze.
Będziemy świadkami wielkiego wydarzenia.
Chodźmy.
W takim razie nie zwlekajmy. Wchodzimy.
Teraz albo nigdy.
Ale będzie hardcore.
Przez ostatnie tygodnie w Wyzimie trwały obrady dotyczące sukcesji tronu. Z uwagi na to, że los ostatniego dziecka Foltesta pozostaje nieznany, nie udało się osiągnąć kompromisu. W tej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak podzielić kraj na dzielnice, zgodnie z dotychczasowymi granicami baronii.
Nie może tak być, Janie Natalis. Temeria stoi między Nilfgaardem a północą. Potrzebna jest nam silna i zjednoczona.
Wasza wysokość, jest to i moim życzeniem, ale wraz ze śmiercią Foltesta pękło serce całego kraju.
Doniesiono mi, że Anais Lavalette znajduje się w rękach czarodzieja Detmolda.
Najwyraźniej nie doniesiono ci jednak, Radowidzie, o jatce, do której doszło dzisiaj w obozie Kaedwen.
What?
Jeśli dziecko żyje, wciąż jest nadzieja.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy, by je odnaleźć.
Roż?
Jednocześnie ogłaszam, że dowódca oddziałów specjalnych Temerii, Vernon Roche, jest oficjalnie poszukiwany.
No, kurde, Sheila tam jest.
Wszelkie przywileje przysługujące mu jako reprezentantowi królestwa zostały cofnięte.
O kurczę.
Przejdźmy do rzeczy. Dokument określający statut Rady i Kapituły jest, jak ustaliliśmy wcześniej, wierną kopią statutu odnalezionego w ruinach na wyspie Thanedd. Najważniejszą sprawą jest desygnowanie królewskich doradców przez kapitułę. Dziś na wielu dworach rezydują przypadkowo wybrani magowie i czarodziejki. Jednak za czasów dawnej kapituły były to osoby specjalnie do tego wyznaczone.
A czemuż nie mielibyśmy robić tego sami?
Na ludziach tych spoczywa ogromna odpowiedzialność, wasza wysokość. Kapituła chce mieć pewność, że będą to osoby kompetentne.
Niech zgadnę, osoby, które zadbają o interesy kapituły.
Oczywiście, że tak, a podstawowym interesem kapituły jest dobro Królestw Północy. Dokument został podpisany przez proponowanych przez nas członków kapituły i desygnowanych doradców. Czekamy już tylko na podpis Sheili de Tancarville.
Bez królewskich pieczęci będziecie mogli co najwyżej desygnować doradców pastuchom.
To prawda, wasza wysokość.
Ja będzie taki hop do przodu.
Sheila de Tancarville nie powinna w ogóle podpisywać tego dokumentu.
Triss Merigold! Jednak zdecydowałaś się przybyć.
Tancarville ma na rękach królewską krew. Nie może zasiadać w kapitule.
To kłamstwo!
Masz coś na poparcie tych oskarżeń, Merigold?
Są świadkowie, którzy potwierdzą, że Sheila de Tancarville stoi za zabójstwem Demawenda i Foltesta.
Przedstawiciele przyszłej rady i kapituły. Sheila de Tancarville winna być aresztowana i osądzona. Jeśli oskarżenia są prawdziwe, zostanie skazana na śmierć.
O! What the hell? Wow, what the hell? Płonąca róża?
Sheilo de Tancarville, dopóki zarzuty nie zostaną oddalone, nie możesz zasiadać w kapitule.
Aresztujcie ją.
Holy shit.
Nie znacie całej prawdy. Merigold nie wie, co mówi.
Smok. Oh shit.
Radowida. Zabezpieczyć trzeba. What the fuck? Będziemy walczyć ze smokiem?
Geralt! Jesteśmy w pułapce! Magia tu nie działa, nie wyciągnę nas!
Fuck!
Musisz dopaść Sheilę!
Dopadnę, dopadnę, nie martw się. Gdzie jest ten smok? Tam jest.
Zawróć, póki jeszcze możesz, Wiedźminie.
Fuck you.
Nie powstrzymasz mnie. Ani ty, ani nikt inny.
Ale za to mogę zrobić coś innego. Wydać sobie punkcik na levelek. To piszemy się. Chodź tu. Oh shit.
Jeżeli będę musiała, zabiję.
Fuck you.
I jak ci się podoba mój smok?
Brzydki.
Sentensis! Zabij go wreszcie! Spóźniłeś się. Udało mi się ustabilizować teleport.
Nie masz gdzie uciekać. Prędzej czy później ktoś cię znajdzie.
Wolę odejść na własnych zasadach.
Gdzie Leto?
Sesentesis się nim zajmie. Nim i wszystkimi głupcami, którzy dostają erekcji na myśl o spaleniu czarodziejki.
Gdzie on jest?
Nie wiem, głupcze! Szukam go od zabójstwa Foltesta. Leto szukał nas wszystkich. Dałyśmy się nabrać na jego tępawą minę i ociężałe spojrzenie. Nie rozumiesz? Loża szukała sposobu na pozbycie się Demawenda.
Aha.
To prawda. Był słabym, chimerycznym królem. Pod jego rządami Aedirn stopniowo zdychało. Trzeba go było wyeliminować. Wybrałyśmy mniejsze zło. Zaś Leto akurat znalazł się pod ręką.
Foltest i Henselt.
Z tym nie mamy nic wspólnego. Po zabójstwie Demawenda Leto wykorzystał